Witajcie, moi drodzy, już trochę mnie tutaj nie było, ale byłam zajęta pracą, ponieważ odkryłam coś wspaniałego, jeżeli chodzi o związki karmiczne, też nie tylko, ale przede wszystkim o relacje karmiczne i chciałabym się dzisiaj z Wami tym podzielić, tak? Wyobraź sobie, kobieto, mężczyzno, że możemy w swoim życiu poznać trzy silne związki karmiczne. Są trzy związki karmiczne, które są bardzo ważne i bardzo mocne. Oczywiście są różne rodzaje relacji karmicznych, bratnie dusze, jakieś tam właśnie takie, czy relacje partnerskie, czy relacje z dziećmi, czy z przyjaciółmi, whatever, tak? Ale ja chciałam się skupić bardziej tutaj na związkach karmicznych dla osób, które czują, że w tym życiu jakby mają nie problem, ale w porównaniu do innych ludzi, którzy tworzą związek na całe życie, oni w jakiś sposób, tak jak i ja, idą taką drogą i dojść nie mogą i mają karmę, że mają zrozumieć w tym życiu, co to są relacje, jak budować te relacje i dlaczego spotykamy osoby takie, jak spotykamy. I wyobraźcie sobie, ostatnio, jakiś czas temu wpadły mi w ręce 5 książek autorów niemieckich i szwajcarskich na temat związków partnerskich i jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, ponieważ przeczytałam te książki i oni widzą to tak jak ja. Ja badam temat relacji karmicznych, związków karmicznych od 15 lat i to było dla mnie taki trochę szok, że inni ludzie z innego kraju widzą to samo. Robili badania, pisali o różnych doświadczeniach, o badaniach z ludźmi, rozmowach i tak dalej. I jakby jesteśmy bardzo zgodni we wszystkim, tak? I wyobraźcie sobie, że odkryłam, czytając te książki, że jest coś takiego jak trzy archetypy związków karmicznych. Trzy archetypy, czyli dla osoby, której zadaniem, misją taką życiową, czy zadaniem w tym wcieleniu jest to, żeby odnaleźć się, zrozumieć się poprzez relacje partnerskie. Taka osoba spotka w swoim życiu trzech partnerów karmicznych lub trzy partnerki karmiczne. I pierwszą osobą, ja sobie tak zapisałam, bo to troszkę tych notatek mam, Pierwszy związek nazywa się związek lustra, tak? Który pierwszą osobę karmiczną, która, wiecie, ja już dzisiaj nie będę mówiła, jakie symptomy są, to odsyłam do moich innych nagrań, gdzie wszystko mówię, po czym poznać, czy to jest związek karmiczny, jakie symptomy są z tym związane. I teraz już mówię z tego poziomu, że ty już wiesz, jakie są symptomy, tak? I pierwszą osobą, którą spotykasz w swoim życiu, to jest osoba, czy to mężczyzna, czy kobieta. Ten związek nazywa się związek lustra, czyli rozpoznanie projekcji. I ma taki tytuł, jakby takie motto przewodnie ten związek: nie widzę ciebie, ale widzę siebie. I teraz tak, kiedy poznajemy tą pierwszą osobę, odnajdujemy tego karmicznego partnera lub partnerkę między 17 a 28 rokiem życia. To jest taki czas, nazywa to Jung aktywnym czasem cienia, gdzie właśnie widzimy siebie, tak, że my nie mamy jeszcze takiej refleksji, że inni ludzie, tylko właśnie o, bo my, bo tam i tamto, tak? I ten pierwszy związek, ten związek lustra ma za zadanie, żeby pokazać tobie, co w sobie idealizujesz, czego nie znasz, czego pragniesz i czego się boisz, tak? To ten pierwszy związek między 17 a 28 rokiem życia. I to jest intensywne zauroczenie, ogromna fascynacja i taki magnetyzm, że słów brakuje, <laughs> żeby to opisać, takie przyciąganie. I w takim związku są bardzo silne podobieństwa, jesteście bardzo do siebie podobni, ale też skrajnie różni, tak? I tam jest mega dużo emocji w takim związku, ale bardzo dużo właśnie tych podobieństw. Często jedno z Was jest niedostępne emocjonalnie, kompletnie pozamykane. Jest to relacja, ta pierwsza relacja to jest relacja, ta relacja lustra, to jest relacja ciągle wracamy, odchodzimy, wracamy, dramaty, niestabilność emocjonalna, takie właśnie jakby huragan był, tak? Cały czas nie ma bezpieczeństwa emocjonalnego, tylko cały czas jest ktoś ucieka, ktoś goni. W tym związku, w tym pierwszym związku karmicznym, związku lustra, projektujemy na partnera swoje potrzeby, wszystkie swoje kompleksy. Mamy wyobrażenia o jakimś idealnym partnerze, które projektujemy na tą osobę i złościmy się na nią, że ona nie jest taka, jak ja bym chciała, tak?
I czego masz się nauczyć w tym pierwszym związku karmicznym, w tym związku lustra? Masz się nauczyć, że uczę widzieć się, uczę widzieć siebie, tak? I nie tylko jego potrzeby, ale też swoje potrzeby widzę. Uczę się widzieć. Oczywiście, jeżeli przeszliście już przez ten czas, to możecie, już jesteście bardziej dorośli, to możecie sobie zrobić taką retrospekcję do tego pierwszego partnera karmicznego, bo wiele ludzi się pyta, tak, czy ten partner karmiczny jest na całe życie? No nie jest. To znaczy jest i nie jest. To zależy, na jakim etapie rozwoju osobistego jesteście obydwoje, na jakim etapie świadomości jesteście obydwoje. Ale właśnie ten pierwszy związek lustra uczy cię widzieć siebie, zauważyć siebie, a nie tylko jego, czyli ja się troszczę o niego, ja ratuję, ja chcę go uratować, ja nie wiem, chcę mu zrobić dobrze, chcę, żeby mnie kochał, chcę spełniać swoje marzenia i zapominam kompletnie o sobie, tak? To jest pierwszy związek. Drugi związek, którego doświadczamy, to jest związek transformujący. Drugi związek karmiczny, transformujący, bardzo też silny, bo wszystkie związki są bardzo silne, karmiczne. I to jest motto tego związku, to jest z tobą się rozsypuje i odbudowuje, tak? Że tego partnera poznajesz najczęściej w okresie między 28 lat a 42 lata, tak? Bo to jest taki czas Saturna i Plutona w horoskopie i w tym życiu właśnie, w tym okresie między 28 a 40 lat poznajesz drugiego partnera karmicznego. I jaki jest cel tego spotkania? Celem tego spotkania między wami jest konfrontacja z głębokimi ranami, z kodami rodu, zależnościami i strachem przed utratą tej drugiej osoby, tak? Z wielkim lękiem. I ten drugi związek, związek transformacyjny, jest to związek, gdzie jesteście połączeni ogromną namiętnością, ogromna namiętność, ale jednocześnie mega intensywne cierpienie jest między wami, tak? To są takie skrajne właśnie rzeczy, namiętność i ogromne cierpienie. Przeżyłam, wiem, o czym mówię. <laughs> W takich związkach możemy doświadczać zdrady, zazdrości, porzucenia, lęku, że cię zostawi, że cię odejdzie, że nie możesz, no nie ma stabilizacji, tak?
W takim związku, w tym drugim, transformującym, pojawiają się bardzo trudne tematy. Dzieci, relacja z pieniędzmi, uzależnienia i przemoc emocjonalna, tak? Że to może psychopata być jak najbardziej, ale jest to bardzo, bardzo silny związek. Bardzo często w tym związku, ale nie zawsze, może być temat długu karmicznego. Tak, długu karmicznego, czyli będzie taki dysonans między wami, ponieważ jedna osoba z was będzie więcej dawać niż druga. Nie będzie równowagi w dawaniu i braniu i to będzie bardzo trudne, nie? To będzie bardzo trudne, jeżeli nie pracujesz nad sobą, czy w tamtym czasie nie pracowałeś, czy nie pracowałaś, to emocje sięgają zenitu, no ponieważ jest to przyciąganie seksualne, ta wielka namiętność, a z pola serca nie można w ogóle się zrozumieć, nie? I to jest bardzo trudne. W tym związku, w tym drugim związku, jeden człowiek uzależnia się od drugiego. Albo obydwoje się od siebie uzależniacie, każdy w swoim temacie. Ale bardzo często właśnie jedna osoba się zatraca i oddaje całą swoją moc tej drugiej osobie, że ta druga osoba ma nad nią władzę. I dlatego jest tak ogromne cierpienie w takim związku. Jest ogromne cierpienie przede wszystkim dla kobiet, które są tak emocjonalne i one się pytają siebie, przecież ciebie tak kocham, kocham ciebie tak bardzo. Dlaczego nie jesteś taki, jakbym chciała? Dlaczego mnie ranisz, tak? To jest bardzo ciężka lekcja. Ale czego masz się nauczyć w tym drugim związku transformującym? Masz się nauczyć tego, że nie jesteś ofiarą i odnajdujesz siebie przez ból, a nie pomimo bólu. Tak. Trudne? Nie jestem ofiarą. To, że spotkałaś, czy spotkasz może jeszcze tego partnera transformującego, który będzie cię bardzo ranił, tak? Bo jesteście, wiecie, bardzo do siebie podobni, przyciągacie się, jest bardzo dużo emocji, w wielu kwestiach rozumiecie się bez słów i jest ból, i jest takie znęcanie psychiczne i po to go spotkałaś, czy spotkałeś ją, żeby poprzez ten ból, bo wiecie, że ludzie się budzą, czy budzimy się przez ból i cierpienie niestety, nie? Tak na ziemi jesteśmy zaprogramowani, że trzeba naprawdę dotknąć dna emocjonalnego, żeby pewnego dnia się obudzić i powiedzieć stop, nie chcę tak żyć, już nie chcę tak nigdy żyć.
I ten partner właśnie to w tobie powoduje, że może ci się nie chcieć już żyć. Trzeci związek karmiczny, który masz lub będziesz miała w swoim życiu, czy miał, to jest związek dojrzały. To jest zjednoczenie świadomości. Dla mnie, moim zdaniem, badam ten temat, fenomen <laughs> od 15 lat i uważam, że ten związek to jest związek bliźniaczych płomieni. Ten trzeci związek dojrzały, którego mottem jest: nie potrzebuję cię, ale wybieram ciebie. Chociaż cię nie potrzebuję, to wybieram ciebie. Chcę z tobą być, bo się z tobą wspaniale czuję. Nie chcę cię zmieniać, bo akceptuję siebie, znam siebie, rozumiem siebie i cieszę się, jak towarzyszysz mi w moim życiu. Więcej od ciebie nie wymagam. I takiego partnera poznajemy najczęściej po 40 roku życia, czasami wcześniej, jeżeli dusza dojrzała szybciej, czyli się obudziła i przepracowała, zrozumiała, kim jest, tak? Zrozumiała, kim jest. I celem tego trzeciego dojrzałego związku z bliźniaczym płomieniem to jest stworzenie relacji, która nie wynika właśnie z braku, tak? Że o, potrzebuję teraz kogoś, bo czuję się sama, jestem po 40, może po rozwodzie, czy cokolwiek i czuję się sama i po prostu chcę z tobą być. Mam potrzeby takie, żebyś mi coś tu pomógł, żebyś to załatwił, żebyś mnie wspierał, żebym się nie czuła samotna. To jest znowu uzależnienie, tak, takie oczekiwania. A ten związek, w tym związku chodzi o to, że jestem z tobą, poczujemy się w pełni, jak jesteśmy razem. I my nic od siebie nie chcemy. My możemy sobie dawać prezenty jako taki odzew naszej miłości, tak? Bo cię kocham i chcę, żebyś się cieszył, żebyś był szczęśliwym człowiekiem, tak jak ja. I w takim związku jest bardzo dużo łagodności, czuje się takie bezpieczeństwo, jest bardzo głęboka przyjaźń i zaufanie. Nie ma w ogóle dramatów. Jeżeli są, zdarza się, tak, bo wiadomo, jesteśmy tylko ludźmi, jeżeli są jakieś dramaty, to siadamy i rozmawiamy o tym, jak dwóch dorosłych ludzi, którzy są świadomi siebie, tak? Jest to relacja, która oparta jest na dialogu. Potrafimy ze sobą rozmawiać, potrafimy przywrócić równowagę i harmonię w tej relacji.
I oboje partnerzy w takim związku, oni wspierają swoje misje duszy, tak? Oni już wiedzą, do czego są powołani tu na ziemi, wiedzą, co chcą robić w swoim życiu i oni sobie nie przeszkadzają, nie podcinają sobie skrzydeł. Każdy robi to, co chce, to, co lubi, to, co go spełnia. Po prostu jesteśmy dla siebie wsparciem. Może się dramat pojawić w tym trzecim związku, ale tylko wtedy, kiedy jeszcze nie zostały przepracowane te stare schematy z pierwszego i drugiego etapu, czyli ze związku lustra i ze związku transformującego. Jeżeli nie zostało tam jeszcze wszystko wyczyszczone, to będą się pojawiać takie kapiszony, ale wy już będziecie na takim poziomie, że wy będziecie umieli ze sobą o tym porozmawiać bez kompletnie dramatów, tak? I tematem tej trzeciej relacji karmicznej, tego związku karmicznego jest miłość to nie jest potrzeba, to jest wspólna obecność. I tak, czy każdy przechodzi te trzy etapy spotkania tych swoich trzech karmicznych partnerów czy partnerek? I tak jak powiedziałam na początku, niekoniecznie, ponieważ chociaż jeżeli twoim tematem w twoim życiu jest nauczenie się bycia z drugą osobą w relacji, tak, to przejdziesz przez te trzy etapy, ale czasami zdarza się, że są dwa, że ten drugi związek jest tak mocno transformujący, że obydwoje zaczynacie bardzo silnie pracować nad sobą i po prostu przerabiacie wszystko i już jesteście do końca życia ze sobą i cieszycie się tą bliskością. I tak jakby pierwsze lata były bardzo trudne, ale praca nad sobą przyniosła takie rezultaty, związek transformujący się tak przetransformował, że już jakby możecie zostać ze sobą bez żadnych dramatów. I tak, każda z tych trzech miłości budzi w nas co innego, tak? Ten pierwszy związek karmiczny, związek lustra, budzi w nas taki idealizm i oczywiście ból, tak? Idealizujemy tą drugą osobę bardzo mocno. Drugi związek transformujący, on budzi w nas taki cień. On budzi w nas, wszystkie cienie wychodzą, wszystkie trupy z szafy wychodzą przy tym drugim związku i potrzeba takiej wolności.
Potrzeba takiej wolności, że nie będziesz mi mówił, co mam robić. Ja teraz chcę być wolna i chcę oddychać i chcę robić to, co chcę robić i nie potrzebuję dramatów, nie wiadomo czego, bo w tym związku transformacyjnym, no to już jest tam gruba praca nad sobą. I trzeci związek, związek dojrzały, karmiczny, on budzi ciszę i spokój. I to chciałam Wam powiedzieć, bo uważam, że to jest arcyciekawe i zainspirowało mnie to, że wynalazłam tak metodę, aby sprawdzić każdą relację partnerską pod wpływem karmy. Nie tylko partnerską. Mogę sprawdzić, robię taką analizę karmiczną dla człowieka pod kątem związków, pod kątem finansów, pod kątem pracy i też relacji partnerskich. Dlaczego się spotkaliście? Co jest tematem tego spotkania? Co ty masz do przerobienia, co twój partner ma do przerobienia, jak to przetransformować, tak? Z czym się trzeba zmierzyć, jak ty funkcjonujesz w życiu, dlaczego masz blokady, dlaczego masz finansowe, dlaczego masz blokady w pracy, dlaczego nie robisz w życiu tego, co kochasz. Mam panią, która poprosiła mnie o taką analizę karmiczną z córką, z którą nie za bardzo się może dogadać i była zachwycona, bo dokładnie, bo tam wychodzi po prostu w tej analizie karmicznej wszystko to, o czym ty wiesz, ale gdzieś tam schowane jest pod dywanem, nie dowierzasz, ale to są tematy, najważniejsze tematy w twoim życiu, które powodują, że nie możesz iść dalej i nie możesz cieszyć się swoim życiem. I ja już Wam powiedziałam na ostatnim nagraniu i przedostatnim też, że doszłam do wniosku, robiąc badania, że przychodzimy na ziemię z gotowym scenariuszem. Czy ty wierzysz w to, czy nie wierzysz, lepiej uwierz, bo szkoda życia. <laughs> Lepiej po prostu zaakceptuj, że no niestety, czy stety, no niestety, nie wiem jak to, nie będę tego oceniać, ale każdy z nas przychodzi z gotowym scenariuszem na ziemię. Jest to zapisane w punkcie, kiedy się urodziłaś, dokładnie w tej godzinie, w tej dacie, w tym dniu, w tym roku jest zapisane, tak jakby przechodzisz z brzucha, wychodzisz na świat i dostajesz scenariusz. Proszę bardzo, tu jest plan działania. Jeżeli jakby zagrasz tą rolę tak jak trzeba, to będziesz się cieszyć życiem, wszystko ci się ułoży I naprawdę na koniec życia będziesz mogła czy mógł powiedzieć: hej, to życie jest naprawdę przygodą i rozumiem, o co chodzi, i rozumiem swoją misję i wiem, bo to też ta analiza karmiczna pokazuje, z jaką ty misją przychodzisz na tą ziemię też, czy masz, czy na przykład tą tematem, misją życiową, czyli też pracą, też związkami, także co ty masz przetransformować w sobie, co cię blokuje, dlaczego jesteś nieszczęśliwa w relacji, w jakiej jesteś i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, tą ofertę wystawiam za 100 zł, bo ona mi robi taki fun, tak, i tam jest 10-15 stron. Ja bardzo chętnie, jeżeli chcesz, bardzo chętnie zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, żeby zrobić sobie taką analizę, bo wychodzą takie wartościowe rzeczy i może już od jakiegoś czasu pracujesz nad sobą i dziobiesz, szukasz, nie wiesz, coś cię blokuje, coś uwiera, ale nie wiesz co, tam wychodzi wszystko, nie? To jest trochę, <laughs> naprawdę to jest szalone, ale tam wychodzi w tej analizie wszystko. Także jeśli masz ochotę, ja napiszę tutaj pod filmikiem linka. Jeżeli będziesz mieć ochotę się ze mną skontaktować, zamówić sobie taką analizę karmiczną, to zapraszam, kochani, zapraszam. No i podzielcie się ze mną, jak tam te związki karmiczne, w jakim jesteś związku karmicznym obecnie, pierwszym, drugim czy trzecim, może jesteś sama czy sam i teraz przyjdzie do ciebie w końcu ta osoba, która najlepiej do ciebie pasuje. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.